Witaj, z tej strony Mikołaj Lech. W dzisiejszym nagraniu wytłumaczę Ci, w jaki sposób możesz bezpiecznie kupić nazwę, logo, czyli ogólnie markę. Dla wielu osób wydaje się to stosunkowo proste. W końcu wystarczy podpisać umowę kupna-sprzedaży i prawa przechodzą na nabywcę. Diabeł jednak tkwi w szczegółach. Po pierwsze, powinieneś sobie zadać takie elementarne, podstawowe pytanie, jakie prawa do marki przysługują sprzedawcy? No bo skoro te prawa ktoś chce przenieść na Ciebie, no to musi umieć je nazwać, musi umieć je zlokalizować. Takie pojęcie prawo do marki jest określeniem potocznym, nieprawnym. Natomiast te prawa do marki można wywodzić tak naprawdę z dwóch rodzajów przepisów. Pierwszymi są tak zwane przepisy darmowe, które zapewniają jednak minimalny poziom ochrony. Do tej grupy zaliczyć można tak zwane znaki niezarejestrowane, do których prawa wywodzi się z ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Później są też prawa do firmy. Tutaj te prawa wywodzi się z kodeksu cywilnego, ale mamy również prawa autorskie, jeżeli one mogą przysługiwać konkretnemu słowu. Najsilniejszą ochronę prawną marki uzyskujemy dopiero jak taką markę zarejestrujemy w Urzędzie Patentowym jako ten znak towarowy. Wiąże się to jednak z koniecznością złożenia odpowiedniego wniosku, przejścia całej procedury i, co najważniejsze, uiszczenia stosownych opłat urzędowych. Przedsiębiorcy najczęściej rejestrują znaki towarowe, ale firmowe logo może być chronione również w postaci wzoru przemysłowego. O plusach i minusach takiej strategii ochrony marki mówiłem w jednym z po prostu artykułów na moim blogu. Link do niego właśnie powinien Ci się wyświetlić. Jeżeli nazwa bądź logo zostały faktycznie zarejestrowane w Urzędzie Patentowym, to kwestia przeniesienia do nich praw jest banalnie prosta. Po rejestracji znaku towarowego urząd wydaje takie ozdobne świadectwo ochronne. Takie świadectwo jest bardzo istotne, ponieważ zawarte są tam informacje, komu przysługują prawa do znaku towarowego, od jakiej daty, od oczywiście daty zgłoszenia, w zakresie jakich towarów i usług, na jakim terytorium oraz czy zastrzeżono w tym przypadku nazwę, czyli znak słowny, czy logo, czyli znak słowno-graficzny. Nie ma najmniejszych przeszkód, aby później takie prawo przenieść na inny podmiot. W takiej umowie wystarczy podać numer rejestrowy takiego znaku, który jednoznacznie identyfikuje, o jakie prawo chodzi. Identycznie sytuacja wygląda przy po prostu przenoszeniu prawa do rejestracji wzoru przemysłowego. Życie byłoby jednak zbyt proste, gdyby wszyscy rejestrowali swoje znaki towarowe. Często takie osoby chcą sprzedać prawa do znaku niezarejestrowanego. A tutaj sytuacja bardzo mocno się komplikuje. Okazuje się, że prawo do firmy, czyli nazwy przedsiębiorcy, jest niezbywalne. Czyli jeżeli ktoś prowadzi działalność gospodarczą pod nazwą Mikpol Jan Kowalski, to nie może skutecznie sprzedać określenia Mikpol, czyli niejako wyjąć ze swojej firmy, która jest wpisana do CEIDG lub KRS-u i przenieść na inny podmiot.
Problemem są również prawa autorskie do konkretnego słowa. Chodzi o to, że w przeważającej liczbie przypadków pojedyncze słowo nie będzie uznane przez sąd za utwór, a to właśnie te utwory chroni ustawa o prawie autorskim. Jeżeli już, to utworem będzie bardzo skomplikowana nazwa lub jakieś wyrażenie. Słowo Mikpol moim zdaniem jest zbyt proste, aby mogło być utworem. Zresztą na temat tego zagadnienia pisałem na moim blogu, tak więc jeżeli temat Cię interesuje, kliknij w link, który właśnie powinien Ci się pojawić. No dobrze, ale skoro ktoś znaku nie zarejestrował, a chce przenieść do niego prawa, no to pozostają nam jeszcze tak zwane znaki niezarejestrowane. Prawa te można wywodzić po prostu z ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. W literaturze przyjmuje się jednak, że nie są to prawa podmiotowe, jak na przykład prawa autorskie czy prawa do znaków zarejestrowanych. Moim zdaniem więc ciężko w ogóle mówić o możliwości ich przeniesienia. Poza tym pojawia się tutaj również inny problem. Skoro prawa do znaków niezarejestrowanych nie są nigdzie odnotowywane, to pytanie jest, jaki jest ich zasięg i komu one w ogóle przysługują. Ten zasięg przy znakach zarejestrowanych jest precyzyjnie określony i wynika bezpośrednio ze świadectwa rejestracji. Może to być na przykład terytorium Polski w zakresie takich towarów jak gry i zabawki. I to wynika bezpośrednio z tego świadectwa rejestracji. Tymczasem przy znakach niezarejestrowanych nie wiadomo ani jaki jest zasięg tej ochrony, ani komu te prawa po prostu przysługują. To każdorazowo jest ustalane przez sąd. Przyjmuje się, że prawo do znaku niezarejestrowanego jest takim następstwem jego obecności na rynku. Jeżeli takiego znaku ktoś używał tylko na terenie na przykład swojego miasta, to nie będzie miał ochrony ogólnopolskiej. Podobnie jeżeli sprzedawał gry i zabawki, ale dopiero planował w przyszłości wejść w branżę odzieżową. Skoro nie sprzedawał tego typu asortymentu, to absolutnie nie ma w tym zakresie praw do marki. Chcę przez to powiedzieć, że markę można kupić, ale w Twoim interesie jest jako nabywcy, jest po prostu to, aby transakcja dotyczyła znaku zarejestrowanego. W takim przypadku nie ma wątpliwości, co jest przedmiotem ochrony i jakie prawa podmiotowe nabywasz. Jeżeli umowa będzie dotyczyła tego znaku niezarejestrowanego, no to wszystko jest taką wielką niewiadomą. To są prawa, jak ja to mówię, pisane trochę palcem po wodzie. Może przysługują sprzedającemu, a może nie. Oczywiście papier przyjmie wszystko i <laughs> widziałem już w mojej pracy naprawdę najróżniejsze umowy. Przykładowo spotkałem się z historią, gdzie przedsiębiorca za ogromne pieniądze kupił, powiedzmy, markę butów. Jako że współpracowaliśmy już kilka lat, no to zgłosił się później do mnie po to, abym zarejestrował mu jego znak towarowy. No, taka kolejność działania, czyli najpierw kupno marki, a potem jej rejestracja, już mi się trochę nie podobała. I faktycznie po przeprowadzeniu takiej analizy prawnej, czy ten znak można w ogóle zarejestrować, wyszło mi, że na terenie Unii Europejskiej jest już zastrzeżony podobny znak towarowy. A to oznaczało nie tylko, że klient swojego znaku nie zarejestruje, ale że wchodząc z nim na rynek naruszy cudze prawa. Jeżeli ktoś chce markę sprzedać, ale jeszcze jej nie zarejestrował w Urzędzie Patentowym, no to mam dobrą informację. Teoretycznie takie zgłoszenie można zrobić w każdej chwili. Co prawda po latach obecności marki na rynku jest ryzyko, że ktoś zastrzegł już coś podobnego, no ale obecnie zmieniła się trochę procedura rejestrowania tych znaków towarowych i jest łatwiej.
Do 2016 roku ekspert sprawdzał, czy są już zarejestrowane znaki podobne. Jeżeli takie znaki znalazł, odmawiał ochrony. Dziś już tego nie robi, czeka jedynie takie 3 miesiące, czy ktoś złoży sprzeciw. Jeżeli taki sprzeciw nie wpłynie, to on musi przyznać Ci ochronę. Pamiętaj, że jako rzecznik patentowy mogę w Twoim imieniu zająć się wszelkimi formalnościami. Jeżeli chciałbyś skorzystać z mojej pomocy, to po prostu się ze mną skontaktuj. Pomogę Ci zarówno w zakresie zgłoszenia znaku towarowego, jak i jego sprzedaży. Zresztą na moim blogu od kilku lat wisi już wpis, gdzie znajdują się oferty różnych firm, które chcą sprzedać swój znak towarowy. Tych znaków tam teraz jest obecnie chyba kilkadziesiąt. Mam nadzieję, że tym nagraniem poszerzyłem Twoją wiedzę. Jeżeli tematyka prawnej ochrony marki Cię interesuje, to koniecznie subskrybuj ten kanał. Pamiętaj również, że swoją wiedzę dzielę się w ramach mojego podcastu. Podcast to taka audycja dźwiękowa, którą za darmo możesz posłuchać na przykład na swoim telefonie, jadąc samochodem czy sprzątając. Tak więc jest to świetna opcja dla osób bardzo zapracowanych, bo pozwala robić dwie rzeczy jednocześnie. Z mojej strony to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia. Cześć!